Musi być rada.
No!
Co to jest? Kuku. Kuku. Przemedytuję, jak reklamy lecą. Na szybko. Jesteście ze mną. Nie mam punktów do rozdania. Tą leśnicę trzeba ubić.
Jedziemy! Jedź, Płotka!
Zbadajmy.
Tkanina mogła pochodzić z sukni. Musiała zaczepić o krzewy.
O, ślady.
Odstępy świadczą, że biegła, dlatego rozdarła suknię. Ktoś ją gonił?
Okej. A gdzie biegła? Mielu. Pozbieramy. Szukamy dalej. O, krew.
Nie udało jej się uciec. Zadźgał ją albo poderżnął jej gardło. Dziwne, że zostawił nóż. Jest na nim zaschnięta krew. Może mi się przydać. A tędy ciągnął zwłoki, ślady są wyraźne.
A gdzie ciągnął?
Morderca zaniósł ciało do lasu i zakopał. Grób jest płytki, tak jakby się śpieszył. Coś wystaje z ziemi.
List znaleziony w grobie.
Jakiś list?
Co za list? Chociaż mówiłam mu, że nie chcę go znać. Wiem, że ty się Bukaju nie boisz. Ale ja tak. Mówi, że kocha, ale to nie takie miłowanie jak z tobą, tylko zajadłe, straszne. Bukaj nie dał nam spokoju, nigdy. Musimy uciekać. Zostaw mi odpowiedź tam, gdzie zawsze, twoja Zula. Ciekawe.
Wygląda na to, że dziewczynę zabił odrzucony kochanek. Północnica. Sołtys pewnie znał tę dziewczynę. Trzeba będzie zapytać. Dalej.
Zobaczmy, co sołtys wie. Sołtys Bolko.
Witaj.
W jakiej sprawie?
Znaliście Zulę i Bukaja? Pewnie mieszkali w tej wiosce.
Dobre bogi, skąd wiecie? Czary to? Od tygodnia żeśmy ich nie widzieli, jakby kamień w wodę.
Znalazłem grób tej dziewczyny i list. Wynika z niego, że odrzuciła Bukaja, bo kochała innego.
Zula i Antek? No tak, a myśmy myśleli, że uciekli razem szukać szczęścia na północy. Bukaj wyjechał jakiś czas potem. Czyli, że znaczy się ta upiorzyca to nasza Zula? Nie może być. Taka dobra to była dziewczyna, taka ładna.
Wiecie może, gdzie się spotykali?
No, <laughs> młodzi to zwykle na polankę chodzili. Tam na zachód od wsi, za polami. Zula, dobre bogi. Ty jesteś ten białowłosy?
Odczynienie klątwy nie wchodzi w grę. Będę musiał przywiązać upiora do jednego miejsca na dłużej, żeby dało się go przegnać. Naprzód!
Przegnać upiora. Uuu.
Północnica za dnia się nie zjawi.
Jest i północnica. Spokojnie. Jak na wojnie. O! Niezła jest! Łohoho! Muszę pułapkę przestawić, bo nie widzę. Dokładnie jak biega. Ała, oślepienie. Uuu! Chodź tu. Ciebie trzeba trzasnąć. Jeszcze jedna została, jeszcze dwie. I teraz została ta prawdziwa. Pułapka. Okej. Ała! Dwa ciosy. Ała! Twarda jest!
Okej. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Już się uleczyła. Szajse! Nie no, srebrnym miecz olejem pojechałem. O nie! O nie, serio? Spytaj sołtysa o zakochanych? LOL. No nie może być.
Wolniej, Płotka. Witaj.
W jakiej sprawie?
Znaliście Zulę i Bukaja? Pewnie mieszkali w tej wiosce.
Dobre bogi, skąd wiecie?
Okej.
Wiecie może gdzieś?
Nie jest lekko. Oj.
Odczynienie klątwy nie wchodzi w grę. Będę musiał
Okay. Jasne.
przywiązać upiora do jednego miejsca na dłużej, żeby dało się go przegnać.
Na razie upiora musimy zostawić, bo brakuje mi doświadczenia na niego.
Tak, widziałem, że odsysał ode mnie taki czerwony ten. Życie. To chyba tak jak piszecie, że trzeba uciekać dalej od niej. Czym jak się dzieli, to uciekać od niej na odległość. Cholera, wracaj tu. U, trafił mnie, patrzcie go. Stój tutaj. Cholera, nie to strzały mam chyba. To chciałem, co chcę.
Dalej.
Jeszcze troszeczkę. Tutaj jest.
Miecze ci w deszczu nie rdzewieją?
Nie, to się może wypatrzę panie.
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś. Czego chcesz?
Jestem wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
5 dni temu, przed wrzaskiem, wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego? Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć.
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
Okej.
Miecze ci w deszczu nie rdzewieją?
Nie. Wszystko okej.
No co tam?
Nie rdzewieją mi miecze, wiesz? Jest okej. Dzięki, ludzie. Cześć, Glenna.
Witaj, ty jesteś Glena?
Ja chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać, aż oprawię do końca.
Jesteś żoną rzeźnika?
Panie, jaki tam on rzeźnik. Kiedyś jakeśmy pod Nowigradem mieszkali, to go tak zwać można było. Teraz to tylko padłe bydło oprawia, bo kości na zupę ciągle są zdatne. No, bierzecie coś?
Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście.
Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa.
Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie?
Dziwnie? Nie, ona zawsze wesoła była. Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic, tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko. Może za grzybami. I ją psie juchy dopadły.
Bywaj.
Dzięki, bywaj.
Okej.
No co jest, ludzie? Biegu się piękniutko do walki!
Dżdżownicę powyłażą. Tato, przyjedzie dzisiaj ciocia Hania? Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć?
Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą.
Kiedyś kułem miecze, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Nowigradu.
Chciałem zapytać o Hannę. Podobno czasem pilnowała twoich dzieci.
Ciocia Hania, wiesz gdzie jest?
Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego.
Że trzeba jeść brukiew, bo zdrowa. A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć siennika. Już prawie jasno było.
Do lasu? To już po niej.
Czemu?
Wielka wataha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza. Tylko Nilem się nie bał, ale on jest myśliwym.
Przyjrzałeś się tej drugiej kobiecie? Wiesz, kto to był?
Nie, z przodu szła, to nie widziałem.
Ciekawe.
Dzięki, bywajcie.
Poszukaj śladów Hanny w lesie.
Widzieliście, jakie mam muskuły?
Deszcz jest 12:28, a jest taki deszcz. Płotka! No chodź tu, Płotka. Musimy do lasu pojechać. Moim zdaniem jedna rzecz jest troszeczkę w Wiedźminie nie ten tego, ten wiatr. Wiatr jest tutaj, wieje, cholera. Jakby łeb chciał urwać. O, patrzcie. Łanie. Arny.
I co, pasku?
Dziękujemy.
Wiedźminie,
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci 2 razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje.
Co?
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
Dziwna prośba. Zwykle ludzie chcą za wszelką cenę wiedzieć, co się stało z ich bliskimi.
A co mi to da? Siostry już nie odzyskam, a poza Nilenem nikt z bliskich mi już żywy nie został. Nie chcę i jego stracić, a on nie spocznie, póki Hanny nie pomści, choćby i życie na to strawił. Szkoda chłopa.
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Prawdę mówią o was, Wiedźminach. Nie macie serca.
Nie macie serca. Mamy serce.